Three, two, one.
Siemaneczko, witajcie. Udało się znowu wyjechać nad wodę. Ostatnio Dobro Klasztorne nie wypaliło, ale tym razem jestem. Za mną przepiękna woda, Dobro Klasztorne w Pobiedziskach. Zobaczymy, czy coś uda się złapać na tej zasiadce. Jak jeździcie na Dobro, to wiecie, że Dobro potrafi pokazać swój pazur. Nawet przez kilka albo kilkanaście dni. Bez ryby. Ja jestem tylko na jedną nockę. Także zobaczymy, czy Dobro obdaruje mnie jakąś rybą. Mniejszą, większą już nie ma teraz znaczenia. Oby tylko nie zjechać o kiju. Także biorę się za rozkładanie sprzętu. Tak widzicie, tu już są uszykowane podpóreczki, bo dzisiaj jestem z kolegą, to nie są moje. Mój stojaczek jeszcze nawet nie rozłożony. Także biorę się teraz za rozkładanie sprzętu, bo trzeba się pobierać, bo już szybko się robi ciemno. No i miejmy nadzieję, że jakaś rybka zawita na macie. Także zaraz wam, zaraz sobie przygotuję przypony. Pokażę wam, jak będę łowił. Tutaj bez kombinacji. Nie jeżdżę tu tak często, żeby jakoś się wypowiadać, jak tu się łowi i tak dalej. Także po swojemu pokażę wam zaraz, czego będę używał. No dobra, zestawiki sobie przygotowałem. Tak jak mówiłem, nie kombinuję. Na jedną wędkę założę sobie niezawodną przynętę D dwadzieścia jeden. Nie wiem, czy to się tutaj sprawdza, bo no, tak jak mówiłem, na co dzień tutaj po prostu nie łowię. Ale powiedziałem, że będę łowił po swojemu. Także mamy D dwadzieścia jeden waftersik na kombirigu, na moim ulubionym przyponie, czyli piętnaście centymetrów sztywne, miękka końcówka. To będzie na zestawie z bezpiecznym klipsem. Do tego będzie przyczepiona taka duża siatka P V A. Yy, wyjątkowo będziemy wywozić modelem zdalnie sterowanym, także troszeczkę wygoda. Nie będzie dużego nęcenia, bo wiadomo, już mamy listopad. I zobaczymy, co tu będzie się działo. Nie wiem, czego się spodziewać nawet. Jesteśmy na stanowisku numer trzy. No i zobaczymy. Tak jak mówię, na pierwszą wędkę D dwadzieścia jeden z taką P V-ką. A druga wędka dostałem na testy od Huberta waftersika o smaku mango. Zobaczcie, piękny, pomarańczowy. Też na kombirigu to samo, piętnaście centymetrów sztywny, miękka końcówka i wafters pomarańczowy, mango z jakimś tam dodatkiem, nawet nie wiem w sumie jakim. I zobaczymy. Też do tego siateczka P V A. No i tutaj zanęty do łódki troszeczkę wrzucimy. Tak myślę sobie, jeden zestaw zanęcić troszeczkę grubiej, a drugi po prostu delikatnie sama P V K i dosłownie mała garstka. Ale tutaj sobie przygotowałem taką papkę.
Tu jest Aller Aqua zalany wrzątkiem, pelecik. Do tego jest kukurydza konserwowa, trochę peletu D dwadzieścia jeden i trochę pszeni-, trochę konopi. I takie, taką łyżkę czy dwie do łódki zdalno sterowanej wrzucę po prostu. Jedna wywózka teraz przed piętnastą i druga na wieczór i myślę, że to tyle. No albo po rybie, nie? Także nie będę tutaj nic kombinował. Zobaczymy, czy przynęty, które sprawdzają się na innych wodach, sprawdzają się również na Dobro Klasztorne. Także na ten moment tyle. Zaraz bierzemy się za wywózkę i będziemy robić grilla w listopadzie. <laughs> Będzie, będzie fajnie. Grill na rybkach to jest podstawa. Także dobra, na ten moment tyle. Miejmy nadzieję, że spotkamy się przy jakiejś rybie. A jak nie, to jeszcze wieczorkiem parę słów Wam powiem i rano oczywiście przy najlepszej kawie nad wodą. Trzymajcie kciuki, żeby udało się coś złapać. Mamy z trzydzieści metrów od brzegu i zobaczcie, tu już jest sześć metrów. A stanowisko numer trzy nie należy do najgłębszej, a zobaczcie, jaka już jest głębokość. Zobaczcie, jakie tu są spady na echosondzie.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Tak mi się fajnie oddech, nie?
Yeah, I'ma do it my way.
O, jak stanie łódka normalnie jedzie już.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same.
Zestawy wwiezione, cały biwak ogarnięty. Grill się właśnie rozpala. I tyle. Powiem wam tylko, że jest mega, mega zimno. Zobaczymy, jak na to rybki zareagują, bo już trzeba było grubszą kurtkę ubrać. W nocy prawdopodobnie będzie mróz. Ale czekamy, czekamy na rybkę, na późno jesiennego karpia. Oby coś wpadło. Zobaczcie, jak pięknie. Tafelka na wodzie. Trzymajcie kciuki, oby coś wpadło. Pewnie coś wieczorem albo w nocy. Najczęściej tak tutaj są brania. Także tak będziemy przygotowani. Będziemy spali czujnie. Jak tylko będzie jakieś piknięcie, to zaraz trzeba brać się za robotę. Dobra, na ten moment tyle. Później jeszcze do Was się odezwę. No i wieczór nastał. Grill zjedzony. Fasolka zjedzona. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy. Zimno, zimno, zimno na maksa. Robimy sobie ognisko w grillu. Zobaczcie. Bo ogniska nie wolno palić, ale grilla można. Także jakaś alternatywa jest. Także niedługo, niedługo pewnie do wyrka, która jest godzina dwudziesta. dwudziesta, jeszcze chwilę posiedzimy, pogadamy. Jakieś tam pojedyncze piki są. Tak, z, yy, znajomi siedzą też po drugiej stronie. Na ten moment też się nic nie dzieje. Zobaczymy pewnie w nocy, jak już, albo nad ranem. Coś uderzy, miejmy nadzieję. Bo to już takie, wydaje mi się, ostatki. Chociaż jak pogoda pozwoli, to, to jeszcze pojadę w tym roku. Jak powiedziałem, do lodu. Jak skuję lodem, no to wiadomo, już nie ma jak jechać, ale póki woda nie jest zamarznięta, to na rybki zawsze można jechać, nie? Także na dzisiaj tyle. Że widzimy się albo przy rybie w nocy, mam nadzieję, albo rano przy kawce standardowo. Także pozdrawiam wszystkich i do później. No i witajcie z samego rana. U mnie nocka, kompletnie nic, nawet piknięcia. Kuba miał o piątej ranie, o piątej rano branie, ale niestety puste. Fajnie, fajnie jechało, a, a rybka się nie zapięła. Nie wiem tam z jakich przyczyn. Może przypony nie takie albo cokolwiek, nie wiadomo. Także na pusto po nocy, ale na klasztornym nie ma co się przejmować. Bardzo ciężka woda, ryby chimeryczne. Także tutaj nic nadzwyczajnego, jeśli po nocy nic nie ma. Także mówię, nie ma co się przejmować. Ogólnie mega ciepło było, miało być tak zimno w nocy, a było naprawdę przyjemnie.
Także nie zmarzłem, wyspałem się. Same plusy oprócz złowionej ryby, nie? Także nic, teraz czas na kawę i nieszczęsne pakowanie do domu. Pozdrawiam wszystkich. No i koniec, koniec zasiadki. Szybka doba minęła. Bez ryby, ale klimacik na tej wodzie jest niesamowity. No nie udało się tym razem. Tak jak już mówiłem na samym początku, Dobro Klasztorne lubi pokazać swój pazur i ponownie pokazało, że nie tak łatwo tutaj o rybę. Także będzie trzeba przyjechać, nie wiem, w tym roku już na pewno nie, ale w przyszłym roku będzie trzeba przyjechać, wyrównać rachunki, bo to już jest drugi albo trzeci raz, jak zjeżdżam tutaj o kiju. Fakt, że tylko takie pojedyncze nocki, ale sam fakt, nie? Także tyle. Jak pogoda pozwoli, to w tym roku oczywiście jeszcze pojadę na rybki. Ale to zobaczymy, bo to z dnia na dzień się wszystko tak zmienia, że nie wiadomo, jaka pogoda będzie za parę dni, a co dopiero tam za tydzień czy dwa, nie? Ale jak lodu nie będzie, to na pewno jeszcze na jakąś szybką zasiadkę się wybiorę. Na ten moment tyle. Dajcie łapę dla zasięgu, napiszcie jakiś komentarz, bo nie wiem, czy się film podobał, czy nie, bo w sumie nic za dużo nie pokazałem, ale wrzucam ten film tylko dlatego, że yy, to jest część naszej gry. Nie zawsze się łowi ryby i to też warto pokazywać, bo jeśli wszyscy myślą, że za każdym razem się łowi karpie, to tak po prostu nie jest. Także na ten moment tyle. Pozdrawiam wszystkich i do następnego filmu.